Hej, witajcie. <clears throat> Kurde, musiałem to jeszcze nagrać, zanim wjadę do biura. Już jestem na dojeździe, więc nie obraźcie się, że za moment zniknę w garażu i pogorszy się jakość obrazu. Ale kurde, coś takiego niesamowicie uderzyło mi w dniu dzisiejszym i już bardzo dawno nie nagrywałem materiału, który tak mocno stoi na pograniczu, nie wiem, motywacji. Zawsze gdzieś tam myślę o tym bardziej, co robię jako o rozwoju, o szukaniu ścieżek. Ale dobra, bo tytuł mówi sam za siebie. Natomiast skąd w ogóle ten jak gdyby trochę zmieniony cytat, prawda? Bo nie wiem, czy pamiętacie Harry'ego Spectra ze Suitsów, który mówił, że on nie ma marzeń, tylko cele. I dzisiaj uświadomiłem sobie pewną sprawę, bo ona jest oczywiście związana z tym, co u mnie się dzieje i nad czym się zastanawiam, co chciałbym robić i tak dalej. I uświadomiłem sobie jedną zasadniczą rzecz. W pewnym momencie przestajesz myśleć o marzeniach jako o marzeniach, tylko stają się one celami. I dlaczego tak jest? Dlaczego taka różnica następuje? To jest bardzo proste, ponieważ zaczynasz zauważać, że tak naprawdę jesteś w stanie realizować te rzeczy, a nie pozostają one w strefie marzenia. I nie jest tak, że nagle kupisz odrzutowiec, jacht i tak dalej. Nie, to chodzi o to, że poziom wiedzy, jaki posiadasz w tym momencie, narzędzia, do jakich masz dostęp, ludzie, którymi się otoczyłeś, to wszystko powoduje, że twoja perspektywa zmienia się na tyle, że zaczynasz rozbierać to marzenie na czynniki pierwsze, układać plan, układać wizję, kroki, schematy, kolejne działania, które w teorii przynajmniej są w stanie doprowadzić cię do tego miejsca. Czyli zmieniłeś właśnie marzenie w cel. W cel, który da się gdzieś tam w perspektywie lat, być może, ale da się do niego dojść. To nie jest takie marzenie, jak będąc młodym chłopakiem chciałem po prostu móc kupić sobie więcej rzeczy, prawda? To są zupełnie inne elementy, bo teraz wiem, że żeby móc sobie kupić dużo różnych rzeczy, po prostu muszę więcej pracować, muszę zarobić więcej pieniędzy. Ale też jestem na etapie takim, że niekoniecznie jest to moim priorytetem, żeby wydać więcej pieniędzy. Wracając do sedna, myślę sobie, że Przy poniedziałku może tak zróbmy. Fajne ćwiczonko po prostu do zastanowienia się. Na ile tak naprawdę nie myślę o moich marzeniach w tym momencie w kontekście tego, jak je zrealizować, jaka droga mnie do nich musi zaprowadzić, czy mam odpowiednie narzędzia, które pozwolą mi to zrobić, osiągnąć, czy będę się dalej zastanawiać nad tym, że to jest tylko marzenie i może kiedyś nie uda mi się tego, nigdy może nie uda mi się tego osiągnąć. Nie wiem, uderzyło mnie to dzisiaj strasznie rano. Nie będę przeciągał tego, bo idę do pracy, trzeba zacząć nowy tydzień. Ale tak. Im jestem starszy, im mam więcej lat, im więcej wiedzy posiadłem, im więcej rzeczy wydaje mi się, że rozumiem, tym bardziej jestem w stanie zmienić potencjalne marzenie w cel i zdefiniować drogę, która może mnie do tego zaprowadzić. Jak tam wasze marzenia? Da radę zmienić je w cele? Udanego tygodnia. Trzymajcie się, hej!